Dzień dobry, witam Was na kanale Joanna on the West Coast. Chciałabym porozmawiać dzisiaj na ważny temat, ponieważ słyszę to w kółko i każdy chce mi powiedzieć, jak bardzo jest zajęty, używając tego samego zwrotu. I'm busy. I'm busy. W dzisiejszym angielskim na dzień dobry przedstawię Wam dziesięć alternatywnych wyrażeń dla frazy I'm busy, czyli jestem zajęty. W tym materiale poznasz wyrażenia formalne, a także zwroty slangowe i idiomy. Jeśli jesteś zainteresowany, to proszę oglądnij to wideo do samego końca. Jeśli chcesz wspierać mnie w rozwoju mojego kanału, to naciśnij to mi się podoba, tak aby algorytm YouTube wiedział, że podoba Ci się to wideo. A teraz zaczynamy. Jeśli chcemy w uprzejmy sposób wytłumaczyć drugiej osobie, na przykład koleżance czy koledze w pracy, że jesteśmy zajęci, to istnieje lepszy sposób odpowiedzenia I'm busy. Zwrot numer jeden to I'm all booked up. Jeśli coś jest all booked up, to oznacza, że jest w pełni zarezerwowane i mamy tutaj na myśli nasz plan dnia czy harmonogram i oznacza to, że nie ma w nim już wolnego miejsca. Oznacza to, że druga osoba będzie musiała zarezerwować u Ciebie inny dzień. Przykład: I'm sorry, I'm fully booked up. I couldn't possibly do it now. W tej sytuacji możemy na przykład zasugerować pierwszy wolny termin. Drugi zwrot to I've got a lot to do albo I've got so much to do. To wyrażenie nawiązuje do to do naszej listy z rzeczami do zrobienia. Więc jeśli mamy a lot to do, oznacza to, że jesteśmy bardzo zajęci. Możemy powiedzieć I need to cross off my list, I have a lot to do. Bardzo często spotykałam się z tym zwrotem tutaj w Kanadzie. Numer trzy to I've got a lot going on. Możemy tego wyrażenia użyć zarówno w pracy, jak i życiu osobistym. Kiedy robiłam mój kurs CORI, czyli Credential of Readiness na uczelni Harvard i godziłam to z obowiązkami domowymi, na pytanie How are you? Mogłam odpowiedzieć I've got a lot going on right now. Zwrot ten może również zostać użyty w domyśle jako trudny okres w naszym życiu. I've got a lot on my plate to czwarte wyrażenie. Oznacza ono, że mamy dużo na głowie, dużo zadań, dużo odpowiedzialności w tym momencie. Mamy po prostu dużo na swoich barkach i możemy czuć się trochę przytłoczeni. Możemy powiedzieć I've got a lot on my plate right now. Kolejny zwrot to I've got a lot on the go. Kiedy mamy dużo pracy, dużo zadań i wykonujemy je jednocześnie. Poruszamy się z dużą prędkością pomiędzy spotkaniami czy zadaniami. A niekoniecznie mamy gorszy okres w naszym życiu, to możemy to wyrazić I've got a lot on the go albo It's always on the go.
I swamped jest to zwrot nieformalny. Jeżeli jesteśmy I'm swamped, to oznacza to, że mamy już tak dużo pracy, jesteśmy nią zasypani, zawaleni, że nie mamy już ani czasu, ani miejsca na nic innego. Możemy powiedzieć o drugiej osobie she is swamped with work albo I've been so swamped with work. Natomiast w sytuacji, kiedy chcemy uniknąć wykonania jakiegoś zadania, możemy powiedzieć I can't take anything else on. Jest to wyrażenie idiomatyczne, które oznacza, że nie możemy czegoś przyjąć, podjąć się jakiegoś zadania czy odpowiedzialności. Możemy powiedzieć I would love to volunteer for this project, but I can't take any more on. I'm overworked to ósme wyrażenie dzisiaj. W sytuacji, kiedy pracujemy zbyt wiele, przepracowujemy się, możemy powiedzieć I'm overworked, I think I need some time off. Dziewiąte wyrażenie bardzo proste, my schedule is full. Bardzo do rzeczy, bardzo bezpośrednio, mam inne priorytety, przepraszam. Możemy powiedzieć My schedule is full this month, I will see if I can squeeze you in next month. Ostatni nieformalny zwrot dzisiaj to snowed under. Jeśli mówimy, że jesteśmy pod śniegiem, to oznacza to, że mamy naprawdę bardzo dużo pracy lub bardzo dużo innych spraw do załatwienia. Przykład, I am snowed under right now. Dziękuję, że oglądnęłaś, oglądnąłeś to wideo do samego końca. Mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi wzbogaciłeś swoje słownictwo o nowe wyrażenia, a także wiesz, w jak uprzejmy i asertywny sposób odmówić wykonania jakiegoś zadania. Jeśli tak, to proszę zostaw łapkę w górę, a także włącz subskrypcję, żeby nie przegapić żadnego odcinka. A może znasz inny ciekawy zwrot? Proszę podziel się w komentarzu pod tym filmem. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!